Dzisiaj zrobimy test, kto zna mnie lepiej. Czy tutaj my boyfriend, czy tutaj my friend.
Boże, jak ty dużo wiesz.
Boże.
Dzisiaj, kochani, kręcimy dla was seks taśmę.
Nie, wcale tego nie robimy.
To ja muszę zdjąć w takim razie ten sweter, bo wygląda.
No. Jezu, ale patrzcie, jakie bicepsy mam.
Tylko baby, musisz trochę się posunąć.
Dobrze.
Hejka kochani, witajcie na naszym kanale. Tutaj mamy nową uczestniczkę dzisiejszego testu, Alicja Błaszczyk.
Tak, to ja, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy test, kto zna mnie lepiej. Czy tutaj my boyfriend, czy tutaj my friend.
My girlfriend.
<laughs> My girlfriend. Przygotowałam chyba tam z 10 pytań, coś takiego. I będą pisać na kartce odpowiedzi, tak.
Odpowiedzi, tak?
Tak.
A jak coś, to jakiś telefon do przyjaciela, czyli do ciebie.
To nie milionerzy. <laughs> Telefon do przyjaciela pół na pół.
Siorbnij sobie. Ja też sobie.
Dobra, ja też jeszcze łyczkę.
Dobrze.
Siorbnijcie sobie wszystkiego. A ty
O, ty serio siorbać?
faktycznie siorbnęłaś sobie.
No.
Pierwsze pytanie. Jaki kierunek studiów skończyłam?
Ja wiem, <laughs> tylko jak to się pisze.
No to napisz po angielsku i tyle, jak ci łatwiej. No pokazujecie do kamery,
Brawo.
Jak ty napisałaś?
Czy coś widać?
Ja tak napisałem dziennikarstwo.
Dziennikarstwo. Ty za to, że brzydko napisałeś końcówkę, to masz pół punkta odjęte.
Dziennik. Dobra, nie no,
Nie. Nie, to jest nie, tak się nie bawimy.
macie po jednym punkcie, słuchajcie. Następne pytanie. Jak mają na imię moi rodzice?
Boże, jak ty dużo wiesz.
Shit.
Aż jestem w szoku. Nie no.
Twój tata, twój tata, twój tata.
No takie mogę jedynie podpowiedzieć, że to takie jedno z takich typowych bardziej imion, takich.
Taka Andrzej.
Andrzej?
Dlaczego każdy dla ciebie Andrzej?
Andrzej?
Andrzej, Andrzej, Andrzej?
Nie, to nie Andrzej.
Andrzej.
Poczekajcie, nie mówcie nic przez chwilę. Krzysiek?
To dziadek Madzi, ale Beata i Piotr,
To mój dziadek, ale Beata i Piotr.
A Piotr!
pozdrawiam serdecznie.
Ale you're close, no.
Czyli pół punkta mam.
Krzysiu to tata Piotra, więc...
Pół punkta, uwaga!
Krzysiu pół.
Pół, no to tym bardziej, to 0,75.
Gdzie się urodziłam?
W Polsce.
Nie, chodzi o miasto. Takie małe, taka dziwna nazwa, ale długa, dziwna, ale jest.
Nie.
No w dwójkę to wiemy. Starchowice.
Starachowice.
Starachowice. A jak napisałeś?
Starachowice. Starchowice.
O, i znowu pół punkta
Starachowice.
No bo to jest star po angielsku,
odjęte.
No tak, bo Star ogólnie jest ze Starachowic.
czyli gwiazda, to jest... No wiem, no samochód komunistyczny, bardzo ciekawy fakt, ale star też po angielsku znaczy gwiazda.
Bardzo ciekawy fakt.
I to jest miasto, gdzie gwiazdy są rodzone.
Miasto, gdzie gwiazdy są rodzone. Kolejne pytanie. Ile mam rodzeństwa?
Jedno wielkie.
Ale Boże, jakie ty ładne koła robisz.
0.
No kuźwa, no.
Jak ty zrobiłaś to? A, ej, słuchajcie.
Jezu.
ALA jest mistrzem.
A wiecie, że są takie konkurencje? Widziałem to na TikToku, że tak ludzie podchodzą do tablicy i...
ALA, ty powinnaś chyba w takich konkurencjach zacząć brać udział.
<laughs>
Dobra, jakie jedzenie lubię najbardziej? Chodzi mi bardziej o kuchnię taką jakąś ogólną.
Ogólnie.
Mistrzem.
Jestem ciekawy, co ty napisałaś. O, ale dobrze.
Pokaż.
No to właśnie, no ja lubię, czy tajskie bardzo lubię, włoskie też lubię, no to jest takie...
Tajskie.
Pizza, makaron jednak wolisz, częściej jesz.
No tajskie też jemy często.
No to
Ale też pizzę, makaron, no lubię też.
dużo czasu spędzacie.
To zaliczamy obydwa.
Zaliczamy obydwa, dobra. Zaliczamy obydwa.
Dużo czasu razem spędzamy.
Zaliczamy obydwa. Kiedy mam urodziny i dokładną datę poproszę.
Boże, ja nie, ja zawsze wiem, ja zawsze zapominam.
Byłaś tam? Ty też tam byłeś. Ty zawsze zapominasz miesiąca, bo nie wiesz...
Sierpień, 26.
No ale w liczbach to znam.
Nie mów na głos, napisz proszę, ale to nie była ta data, tyle ci mogę powiedzieć.
Jezu, ja zawsze zapominam wszystkich daty, nawet mojego taty czasem zapominam.
No w tą datę też się coś innego zaczyna. Nie mam innych podpowiedzi, bo nie mogę podpowiadać.
A coś innego można.
Coś się kończy, coś się zaczyna.
To w czym byliśmy? Razem wszyscy.
No,
Się zaczyna tego samego dnia.
A.
29.
No napisz, musisz napisać, no.
31?
Jeszcze bo mi się zawsze ten...
Ty to akurat nie ma wybaczenia tutaj.
Nie.
Widać? 2 września 97.
Wrzesień, Boże, no tak.
No, no.
Jest mi trochę przykro, bo ALA była na moich urodzinach, a nie pamięta.
No.
Ale kurde, ja zapominam czasem wszystkich dat.
No.
Nawet mojego taty, mimo że wtedy była katastrofa w Smoleńsku, to i tak zapominam.
Musimy przemyśleć... Boże. Boże. Jest mi trochę smutno, musimy przemyśleć naszą relację. No. Gdzie byłam na kursie języka angielskiego przez miesiąc?
O kurwa.
No możliwe, że mówiłam, tak, no tobie na pewno
To mi nie
Mówiła.
mówiłam, ale...
mówiłaś.
To było na naszej pierwszej randce w programie Love Island Wyspa Miłości na Polsacie o 10:10.
Ale mi nie mówiłaś, kochania.
Codziennie.
Nie mówiłam. No na pewno mogę ci podpowiedzieć, że to jest anglojęzyczny kraj, troszkę daleki, dłużej się leci i tyle.
W Australii.
Nie.
Nie, akurat nie, ale...
W Stanach.
No tylko musisz powiedzieć gdzie.
No właśnie.
Napisz gdzie.
Jest stamtąd bardzo znana gwiazda muzyki pop.
Myślałem, że porno. <laughs> Że wystarczy.
Dobra, ja robię LA.
Już wystarczy, no.
Kanada.
Kanada!
Kanada.
Canadian?
A w jakim mieście?
W Toronto.
Ale super.
No. Ale to już wiemy w takim razie.
Dlatego ona tak spikuje po angielsku.
Spikuję.
Ekstra. Ale co mi się tak kojarzyło? Ale byłaś też w Stanach, nie?
Byłam, ale ja byłam na chwilę, no na weekend wtedy, bo wtedy 17 lat miałam, więc to.
A, okej. A to widzisz, nie pamiętam. Ale to bym pamiętała, jakbyś mówiła, że z Toronto, bo to w sumie takie pewnie nie gadałyśmy o tym.
No, bo ja tam na miesiąc, a rodzice wtedy byli w Stanach sobie objazdowo.
No dobra.
Następne, to też tak może być ciężko, chociaż nie, no, czego się boję?
A, nie, ja cię tak znam.
Czego się boję?
Od środka, ale jeszcze nie poznała.
Ale zastanawiam się, co odpowiecie, ale no jest taka jedna na pewno oczywista rzecz, tak mi się
No
Ale to chyba by też
wydaje.
pamiętam to.
Pamiętasz? Pokaż. No też.
Właśnie tak, bo właśnie się myślałam, że będzie to albo to.
No.
Samara, no ale Samara to jest postać fikcyjna, pająk jest rzeczywisty, więc wiecie.
No tak, ale <laughs> ja jej się faktycznie bardzo boję.
Samara, no. Ale jaka Samarka?
Samara ta, wiesz, ta Samara z tymi czarnymi włosami z
<laughs>
Wiem, że tej, wiem.
horrorów. Ja się jej boję, nie wiem dlaczego, ale od dzieciństwa się jej boję. Jak byłam w Horror House, to dlatego z niego wybiegłam po 2 minutach, bo za mną chodziła.
No ale jak
Właśnie. Tak.
Ja się jej...
zmienisz Samara?
Ale to jest też jedyna postać w sumie takich z horroru, której ja, tak.
Ona jakaś jest przerażająca, tak.
Tego The Ringu z tej japońskiej wersji
Tak.
Co ona wychodzi tak z tego...
był hardcore, tak. Ja się tego tak bałam zawsze, to było jedyne, czego ja
O, taka... No.
Nie, ja wam powiem, że takiej postaci właśnie z horrorów za dzieciaka nie mam.
się bałam.
Jeszcze straszny był koszmar z ulicy Wiązów?
Też był, no.
Wiązów?
Wiązów.
Dobrze mówię?
Freddy Krueger, tak.
Wiązów. Tak, Freddy Krueger. On ten z tymi paznokciami długimi, co tak wcześniej, jak spałeś, to się...
No, nie wiem, tak, wiem, no.
Oh.
Ale Samara była najgorsza.
Ale Samara jest najgorsza chyba. Jaką kanapkę najbardziej lubię z McDonalda?
Oh fuck, wiem, że sałatkę z kurczakiem.
To też lubię bardzo.
I dajesz takie, które ja nie wiem.
Kurczę, no mogę... To jest taka sałatka, Boże, kanapka sezonowa. Bo są różne u nas sezonowe i to jest ta sezonowa jedna, którą bardzo lubię. I bo ja tak to
Która niedługo wychodzi.
w McDonaldzie nigdy nie jem.
Jak to się nazywa?
Nigdy nie jem burgerów, a tego uwielbiam.
Wiem.
On jest taki pyszny.
Jak się nazywa ten zimowy burger, którego ja nie lubię? Halo,
Ty nie lubisz tego burgera?
A ty nie lubisz?
podpowiedzcie mi. Nie, właśnie nie przepadam za nim akurat.
Nie. No co ty?
No jak to się nazywa?
No taki wiesz, z siekierą, rąbie.
A, to tak!
<laughs>
<laughs> Taki robię.
Dzięki za podpowiedź.
Dobra.
Dwa.
Powiedzmy, że nie wiem, ile to będzie punktów, ale okej.
No ale niedługo wychodzi jakoś.
Niedługo, bo na jesień wychodzi? Jakoś w sumie to już mamy ostatnie pytanie. No nie wiem, czy we dwójkę będziecie pamiętać, ale tak sobie wymyśliłam. Za którym razem zdałam prawo jazdy? Chodzi mi jazdy faktyczne. Bo to jest taka...
Ja chyba pamiętam.
Jakby więcej razy musiałam zdawać, żeby zdać. Możecie sobie postrzelać.
Dobra, 3, 4.
Za szóstym. <laughs>
Za kurczę.
Ale we dwójkę to samo w ogóle zrobiliście.
No ja myślałem, że za piątym.
Dobra, to liczymy. Raz.
Nie, to będzie policzone, zrobimy, wiesz, to będzie
Ale zrób jeszcze szybką rundę. Trzech jakichś obojętnych pytań.
Trzech obojętnych pytań.
Pytań.
Takich szybko.
Dajesz. Na spontanie, tak.
Jakich języków się uczyłam?
Tak ogólnie wszystkich. Trochę ich było, powiem wam, ile ich było.
Oj, to nie wiem.
Może tak będzie łatwiej.
Mhm, o, tak.
Było ich chyba 4. 4 języki obce, więc możecie sobie postrzelać.
A obce.
No oprócz polskiego wiadomo. Takie niech będzie pytanko. Angielski, hiszpański, niemiecki.
A to mamy tutaj takie same, tylko oprócz.
Ruski, właśnie ruski.
Dobra, czyli nie, 3 macie dobrze, hiszpański, angielski, niemiecki dobrze i francuski się uczyłam.
A francuski, Boże, nie, w
A.
Bo w szkole baletowej się uczyłam francuskiego.
ogóle nie.
A.
No.
Kto wygrał w ogóle?
Tutaj będzie tabela punktacji. Ja wygrałem na pewno, poznam cię najlepiej. Na świecie.
Ale
Ale nie było już daleko.
liczę na jakiś rewanż w takim razie.
Rewanż.
Jak coś będzie rewanż.
Albo zagramy kiedyś, kto zna ale lepiej. <laughs>
Też możemy tak zagrać.
Nikt.
Bym się trochę zdziwiła, jakbyś ty znał, ale lepiej, to wtedy bym sobie zaczęła zadawać pytania.
Nikt. No to jednak jest moja była, no to.
A no tak, dobra, to
No.
Tak.
jednak ja nie jestem twoją byłą, tylko obecną.
To zobowiązuje.
Weszło.
Tak.
Dobra. Lajkujcie.
Tak, łapki w górę i subskrybujcie kanał.
Komentujcie na dole.
Tak, lubimy, jak jest was tutaj coraz więcej, więc robimy dla was filmy co tydzień.
Czu, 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 czu.
Teraz zaczęliśmy publikować w soboty, bo myślimy, że tak jest lepiej. Dajcie znać, czy wolicie w ogóle filmy w piątki, czy w sobotę.
No i też po tym filmiku będzie jeszcze jeden filmik chyba z Polski. No i wtedy pokażemy wam wielką naszą podróż za granicą.
Tak. Podróż do Pakistanu.
Dobra, do następnego.
Buziaki.
Pa!